Co Wolsztyniacy sądzą o programach telewizji kablowej? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do mieszkańców Wolsztyna.
Wie pani, że bardzo mało oglądam, zawsze zapominam <laughs> oglądać, bo jestem przeważnie na działce, ale te, które oglądam, no są względne.
Dziękuję bardzo. O programach Studia Karat.
Nie bardzo.
To znaczy To znaczy, co by pan zmienił?
Mogę być lepsze. Troszkę. Taka jest ta wizja byle jaka.
To znaczy jakość obrazu, tak?
No jakość obrazu jest taka.
A w programie zmieniłby pan coś?
nie bardzo. Coś ciekawszego może.
To znaczy, a ma pan jakieś pomysły, jakieś tematy?
Pomysłów jest dużo.
No. Ja to nie mam, no.
Dziękuję bardzo.
Wie pani, ja jestem przyjezdny. Nie patrzyłem na telewizję, nie znam tej telewizji. Myślę, że dobra, skoro lokalna, powinna być dobra.
Dziękuję.
Nie mam telewizji kablowej i nie słucham tego programu, <laughs> więc nie mogę nic powiedzieć na ten temat.
A pani?
No, znaczy bardzo rzadko oglądam, ale ciekawy program. Można popatrzeć.
Dziękuję bardzo.
A ja nie wiem, bo ja nie mam satelity, to nie wiem.
Bardzo ciekawe są nieraz.
A zmieniłaby pani coś w tych programach?
No, nie wiem. Nie umiem powiedzieć.
Ale ogląda pani, tak?
Tak, tak.
Dziękuję.
Nie oglądamy tego w ogóle.
Ale jesteście państwo tutaj z osiedla?
Tam mieszkamy na osiedlu, tak.
Aha, ale to po prostu brak czasu, czy
Nie, w ogóle nie mamy tej kablowej telewizji.
Aha, dziękuję.
No są fajne, tylko nieraz są takie słabe trochę jakości. Słabo widać.
A to znaczy o obraz chodzi,
Tak. No a tak to fajne, tylko może więcej rozrywki. Nie wiem, tak to podoba.
Dziękuję bardzo.
W sumie może byłyby ciekawsze, gdyby była lepsza jakość odbioru.
Aha, a w stosunku do tego, co zawierają?
Ostatnio jakoś nie miałem czasu oglądać, ale te, co oglądałam, no to ciekawe są.
Dziękuję bardzo.
Dobre są, bardzo ładne.
A ogólnie Zmieniłby pan coś w nich?
Ciekawe. Znaczy nie.
Dziękuję bardzo.
Ostatnio je bardzo rzadko oglądam. Nie <laughs> wiem, czy się coś zmieniło, czy nie, ale myślę, że można dalej kontynuować.
A ogólnie pani jest z nich zadowolona?
Jak oglądałam, to tak.
Dziękuję bardzo.
Zawsze zapominam <laughs> oglądać, to nawet nie wiem, co powiedzieć.
A tak mniej więcej jak pani oglądała, była pani zadowolona?
No najwięcej to powinniście rozrywki pokazywać, nie? Bo jak sport, to już nas nie interesuje starszych.
Dziękuję bardzo.
Nie jestem stąd, nie wypowiadam się.
Nie oglądał pan Karat.
No wie pani, <laughs> no co sądzę. Panie?
Jest bardzo piękny.
Tak.
I ta pani, która zapowiada, bardzo miła.
Dziękuję bardzo.
No nieraz jest rozmowa interesująca, nieraz taka nudna jest. Nie każdemu odpowiada, tak jak długo, za długo takie wypowiadanie nieinteresujące, to potem znudzi się. A nieraz to jest interesujące.
Aha.
Lubimy patrzeć i patrzymy zawsze.
A co by pani najchętniej oglądała w tych programach?
Co najchętniej? No takie, wie pan, pani przeżycie jakieś któreś, albo bardzo lubiła i tyle nie jak pokazują miasto Wolsztyn i zawsze opowiadał po prostu historię tego domu i tych ludzi i teraz już nie widzę tego ja.
Czy już się pojawiło, także mam nadzieję, że będzie pani zadowolona.
A już to mnie się dlatego, że ja nie znam tego miasta.
Aha.
I dlatego mnie to interesowało, bo lubię to miasteczko i kocham ludzi.
Dziękuję bardzo.
Nie, nie orientuję się w tym naprawdę.
Znaczy nie ogląda pani, tak?
Nie, nie, dziękuję.
Świetne są. Więcej.
To znaczy, a co pani najczęściej ogląda, co pani interesuje?
To znaczy tak często, tak za bardzo nie oglądam, <laughs> bo czasem zapomnę, ale jak oglądam, no to bardzo mnie to ciekawi.
A co pani najchętniej widziałaby w tych programach?
No chyba więcej takich o czystości, więcej o nas, więcej takich troszeczkę. No tak szczerze mówiąc, nie wiem, ale podoba mi się. Podoba mi się.
Dziękuję bardzo. Karat.
Bardzo dobrze to jest, tylko że ja nie mam satelity <laughs> założonej.
A, to znaczy ogląda pan nas w ogóle?
A tak idę to do sąsiadki.
Aha.
No.
I co panu najczęściej ogląda?
Wszystko. Wszystko.
Dziękuję bardzo.
No, oglądam z zainteresowaniem właściwie, bo zawsze coś można zobaczyć nowego, coś, co się w mieście dzieje.
A co najchętniej pani ogląda?
No ja oglądam wszystko właściwie.
A co pani w takim razie najchętniej by oglądała?
Jakieś wiadomości po prostu, to, co się dzieje na bieżąco.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.